Cześć, z tej strony Dussi i dzisiaj jest ze mną.
Segina.
I dzisiaj gramy <clears throat> i to jest drugi odcinek Zagrajmy w myszki.
U mnie pierwszy.
U mnie drugi już.
No i co, chodź na jakiś room, nie serwer, room.
Ciii, za dużo Minecrafta.
W ogóle załóż szaliczek i chustk i...
Sorry. Nie.
Okej.
Sorry, że tak mówię ze zaspanym głosem, ale jest ósma trzydzieści, kiedy to nagrywamy.
Dla mnie to już późno, ja wstałam o siódmej.
No ja niestety też jestem zmęczona, bo wczoraj poszłam spać o dwudziestej trzeciej.
Chwila, robię cięcie. Okej, witam moich widzów po cięciu.
Ja też zrobiłam cięcie, żeby... A potem i tak to się jakoś wymodeluje.
Tak.
A potem... A potem... Yy, po tym odcinku idziemy nagrywać Minecraft. Pierwszy odcinek.
Ten szaman chyba nie był zbyt ogarnięty.
Na pewno nie był. osiemnaście. Jezu, kolejne nieogarnięta.
To już prawie dwudziesty level, no proszę ja was.
A co powiesz o tym gościu?
<laughs>
Sunąć się w, w, w grubasy jedne. No gru... Nie!
Zamknął nas.
Pchać! Pchać! No jest!
Teraz już nie wypchamy, bo tam jest kula.
Muszę to napisać.
Muszę napisać, że szaman jest nubem.
Tak, muszę. Jakby się ktoś pytał, mam tryb. Aktualnie mam. Dobra, sobie włączę trudny. Miałam łatwy, żeby zdobyć... Yy... No, żeby zdobyć myszki. Tu macie.
Dlaczego na tym filmie zawsze nie klika się gotowe, tylko wyślij?
Nie wiem, tu macie moje staty. Płeć dziewczyna, data rejestracji.
Jakby nie zauważyli.
Plemię, poziom, obecny tytuł, szaman, uratowany myszki, normalny i trudny, zebrany ser osobiście.
Pamiętajcie, że pierwsze miejsca y, liczą się na racingu.
Tak, zebrany ser dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden, bootcamp wygrane dwa. Tu macie moje odznaki. To jest z racingu, to jest... E, torcik jest z kombinacji tych ruchów i myszka z telefonem, bo brałam ich e, grę. Tu teraz zbieram na Survivorze i to są moje tytuły. Dużo. Co mi...
Ja sobie stoję na najniższym schodku i teraz będę miała pierwsza ser. A teraz sobie pójdę.
Ui!
No, daj!
I kto ma pierwszy ser? <laughs> Ale jak ja poleciałam.
To jest fajne.
<laughs> A co to było? Nie, zaraz nas przytrzaśnie. Nie, uciekać. Ser, ser. Znaczy ser. Jezu. Weź, jak nic nie umiesz, to nic nie rób.
Tak.
No i zepsuła.
Jeżeli czegoś nie umiesz, to się do tego nie bierz. Zwłaszcza w tyfymy.
Jezu, noob. Wyjdź, wy... No dobrze, deska. Po co mi deska?
Jak coś, to ja mam dwuletnie przygody z nagrywaniem, ale... Ale wszystkie filmiki zostały usunięte.
Nie pamiętasz pierwszy nasze filmy z Pivota?
Ach, no. To ja akurat nie usunęłam.
Teraz wszyscy mówią w komentarzach na zdrowie.
Natalia ma klatkę, jak prawdziwa mysz.
Czekaj. Popchnij ten lód. Popchnij ten, ten lód naprzeciwko ciebie.
Mhm.
Tam. No.
Ktoś chce konto na Mysypy lub na Hero Mice jako Lexunie? Że konto, które ma. Najlepiej jakby to było wasze konto miało czterdziesty dziewiąty level do sześćdziesiątego. Uwierzcie mi, to konto, co wam dam, będzie super yy, przez was.
Aha, czyli tak, Heromize masz od razu dwusetny level i on y, ci chce dać konto na Heromise'u.
Ja pitole.
A na M S P? Czekaj, ja się go zapytam. Y,
Jej.
który level na M S P? Który level na M S P? Jeżeli szósty, to nie, nie dzięki. Widziałeś, co Miki zrobił?
Tak.
<laughs> O Boże.
Podziękował. No to masz łatwe. Di, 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 di. Widzisz, doskoczyłam. Jestem mądra. A, a. Op. Weź mi daj balona. Daj balona. Daj balona. Daj. Psuja. Daj na. I pamiętacie ten tekst z poprzedniego odcinka? Pozdro. Ej no! Czemu mi dajesz pod łeb? Daj balon. Daj balon. Daj balon.
Masz balon.
Balon. Zostaw mój balon!
Macie tu trzy balony.
Nie, dwa balony, jedną bańkę. Ha.
N- nie bądź taka szczegółowa.
Będę sz... Nie. Hehe.
Dwóch spadło.
Ja żyję. Nie, nie. Hehe, ja żyję.
A ta Natalia to wiecznie nieszczęśliwa.
Dobra. Spokojnie, ja tu stoję. Nie włażę do nory. Przez, przez trzy.
Nie odpiszę, który level na M S P.
Przez, pisze się R Z.
Dobra. Nie, to nie.
Tu, tu, pi, tu, pi, da. Kwa, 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 kwa. Eh, doskoczyłam. Tu, da, da, pi, da, da, pi, da, pi, dam. Hop.
Aha. Będę druga.
Tak.
Sigina noob.
Czego?
Czekaj.
Jak będziesz do nory, to powiedz, Jezu. Macie tą wiadomość? Czego?
No, ja byłam na balonie. Kłóci... Jak się kłócić, no? Dobrze, robimy krótkie cięcie, za chwilę się widzimy z powrotem. Jesteśmy po krótkim cięciu, niestety Bandicam mam tylko dziesięć minut do nagrywania, także...
Tak, ja za chwilę będę robiła cięcie, bo dziewięć trzydzieści mam teraz.
No dobrze, no to...
Nadal cięcie. Witam po cięciu.
O, trafiliśmy na event. Tak, po cięciu witamy. O, event, jej! O co chodzi w evencie? Zbierasz prezenty, a potem dostajesz różne nagrody.
Tak.
Ała.
Gówniane?
Fajne.
Aha.
A że ty słyszysz wszystko, co chcesz związane z gównem, to nie moja wina. Mam jeden prezent.
Ja mam... Y...
Jezu, nie kłóćcie się. Brawo. Kto jest taki głupi i tępy, jak osioł? Masz balon i się ciesz. Jezu, jaki noob. Popatrz. Ten wszystko robi. Został. Jezu.
Koniec tematu.
Ue. Nie wiesz, że jestem lamą?
Taką z, z Simsów?
Nie, nie taką lamą. Tylko spa... No tak trzeba było, tam dostęp. Jezu, jakie spory wy macie.
Sourys był pierwszy ode mnie.
<laughs> No bo jej ciało, Jezu, o nie, noob.
Hehe.
Mogę zabić szamana? Daj szaman, daj. Daj jeść. Daj jeść. Daj jeść. O fuck.
Gdybyś widział. Oj.
Dobra, już się nie kłócę, bo nie chcę marnować odcinka.
Tak. Pamiętaj, nie kłóć się z nubami, bo mają większą przewagę liczebną.
<laughs> Dokładnie.
No.
I nigdy z nimi nie wygrasz.
Widzisz.
To jest przewaga liczebna.
A gdybyś ty nie była nubem, to jest...
Co ona ci napisała?
Nie, z dziesięciu...
Yy, powiedz mi, jak szaman wlazł, a Sauris został. Widziałeś to? Szaman wlazł, a Sauris został. Tak, jak ja się zaczynam kłócić to z kimś, to nie ma siły, żeby moja B F F nie zaczęła też to robić.
Tak. I nie... Pamiętajcie, jak, wa- jak y, zabierzecie mi moją muffinę, to wiem, gdzie mieszkacie.
To ona zabierze wam życie.
No właśnie. To ciekawe, że pisało dwie myszki. Myszki. To ciekawe, że pisał dwie myszki.
Aha.
Jedna ty, druga jakiś gość. Nie. Tak.
<laughs> Napisała, że nie wie, że nie wiesz, co to noob.
Mam nadzieję, że wyszło, bo nie chcę marnować odcinka, naprawdę. Później będzie obrabianie. Dobra, nie kłóć się, mają przewagę liczebną.
Teraz wiesz.
Jesteś kostką.
Jaj, kostka.
Fuck. No ja po prostu nie mogę.
Zbij go, zbij, bo to, zbij, bo to ten noob. To noob. Zbij go.
Fuck.
Idę do niebieskiego. Zdążyłam. Nie. Nie wiesz. Czekaj. Napisz mi coś.
Tobie?
Na szepcie. No, podrobię jej. Coś, dobrze.
Nie, nie teraz, nie na odcinku.
Hmm? Zobaczycie, jak się podrabia.
Tak. Dokładnie. Ja chcę zakończyć kłótnię. Myślę, że zakończymy ten odcinek, co?
Czekaj, tak naprawdę... Tak, za chwilę.
Dobra. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli przetrwaliście do końca, zostawcie okejkę. O, jeszcze przezywa!
Ra- raport. Zgłoś obrażanie.
Raport leci.
Wyślij.
Raport leci. Łapkujcie, subskrybujcie, piszcie mi komentarze. Dziś była ze mną
Sygina.
i Dusia. Pa!